Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls 5 Skyrim, z tej strony Andzia i skleroza już też mnie dobija powoli. Robimy teraz quest. Dawno temu arcymag Gauldur został zamordowany przez swoich trzech synów, którzy zrabowali ojcowskie i rodzie. Mi się pokonać braci. Być może w grobu. Okej, przekuj amulet Gauldura. Gdzie to jest? Aha, tam. Gniazdo na wiecznej rubieży. Hermaeus Mora jest daedrycznym księciem przeznaczenia, wiedzy i pamięci. Podczas swych rzadkich kontaktów z śmiertelnikami przybiera często... A, troszkę zaprzecza. Okej. Okej, okej. Może przejdę na drugą stronę, ale to jest chyba... No. Krwawy smok. A, z Dawnguard dochodzą kolejne rodzaje smoków. Szybki jest. Gdzie ten skubany smok? Robimy inaczej to. Ebonowe strzały.
I po sprawie. Krwawy smok poległ. Ebonowe, pradawne. To i to weźmiemy i mamy kolejną smoczą duszę. No dobrze, i teraz przechodzimy na drugą stronę. Może najpierw zmienię z powrotem na pradawne norskie strzały. No, renegaci. Cesarski żołnierz, o kurde. Oni tu walczyli ze sobą. Skała wartkiego nurtu. A? No. <coughs> Sowa nad wodospadem. Typowy motyw filmowy. Okej. Ruszamy. Łowca przygód. Zaginione legendy Skyrim. Szpon szmaragdowego smoka. Prastary sekret. Niech to miejsce zostanie zapomniane na zawsze, niech zamknie... Aha. Dobrze, dobrze, dobrze. Mniejsza o to.
No, inwentarz. Różne. Szmaragdowy szpon. Pokaż. Niedźwiedź, rybka, wąż. Niedźwiedź, rybka, wąż. Pasuje. A może najpierw jeszcze też... A nie, nie trzeba, nie trzeba. Nie będę naładowywać łuku. Wszystkie naraz. Chwileczkę, to chyba był inny szpon teraz. Tu jest smok. Nie, wilczur tu jest, chwileczka. Szpon kościanego smoka. Orzeł, orzeł, smok. Kościasty jeszcze się przydał? To ciekawe. No dobrze, ruszamy w dół. Tu na pewno wyjdziemy, już widać to po konturach. Idealnie wyszlifowane. Oni chyba mieli, pradawni Nordowie chyba jakiś wzór na takie wyjściowe, ukryte wyjścia. Okej, okej, tu będzie walka. Mir król.
No. Jedna dusza została złapana już. Lol, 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 lol. Aha, on był tym, co... Sovngarde. O, dobrze, to robi się nieznośne z lekka. Chociaż nie, zostawiam, żeby ładować. Mam więcej strzał. Ten to ma krzyk. Znalazłem go. Jeden z nich, teraz trzeci się pojawia.
A, chciałem złapać jego duszę. A, teraz ojczulek przychodzi. Amulet Gauldura. Okej, wykonane, wykonane. Co to jest za amulet? Zwiększa twoje zdrowie, magię i kondycję o 30 punktów. Nieźle. A co ja mam teraz? Kondycja. No, niezły amulet. Może nawet go sobie dam. Więc to chyba byłoby wtedy wszystko. Gauldur, złoto 404. No nieźle. To było wejście smoka akurat, ale miałem cichą nadzieję, że będzie taki scenariusz, że powstaje, swoich synów kompletnie niszczy. No dobrze, to było, ale przekuwa to i zabiera nam i musimy z nim walczyć o to. Ale szkoda, że nie poszło. O! O, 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 o. Ebonowa tarcza, kufer. Złoto, żelaz, rękawice, to... Nie, nie biorę go. Bo już mam przecież od strzelnictwa. A jest coś tutaj na dole jeszcze? A jest.
Kufer, poziom czeladnika. Okej, tu nie. Okej, blisko przy starcie trzeba. I mamy. Nie najgorzej. Co mnie powoduje, że tak na dół mnie? No dobrze, ruszamy z powrotem. Wszystkie aktywne obecnie efekty magiczne, w tym choroby i zaklęcia, są widoczne w ekwipunku magii. Aha, no dobrze, dobrze, dobrze. O tym ja dobrze. No dobrze. Czyli kolejny różny. Zabij smoka, który się... Mam zabić gdzieś smoka, ale... A, no dobrze. Teleportujemy się wtedy tam. Nic do uratowania tutaj nie ma. Mamy smoczka. Zrobimy mocne pierwsze uderzenie. Ach! I po tobie. Złoto, łuski. No niestety nie biorę tego. Strzelnictwo. Ten to akurat... Mogę go ciągnąć? A nie, szkoda.
Smok. Ale się jakoś się chce rozpruć ogień i dać mi swoją duszę. Ale no dobrze. Do mglistej twierdzy teraz szybko. Się przeteleportujemy i odbierzemy nagrodę. I chyba od następnego odcinka zrobimy już wreszcie jakieś kolejne postępy odnośnie fabuły głównej, bo już powoli czas na to.
Bóstwa ci sprzyjają.
Szczyt jest już bezpiecznym miejscem, bo
Doskonale. Wiele ci zawdzięczamy. Oto nagroda.
500.
Warto pamiętać, kto stoi u sterów.
No dobrze. To byłoby na tyle. I teraz do następnego odcinka. Na razie.